Cześć, ja mam na imię Karolina i witam Cię na kursie Kar-Group. W tym odcinku wraz z moim psem, 7-miesięcznym Border Collie Alaską, pokażemy Wam, jak dzięki zabawie zacieśniać więzi na linii opiekun-pies. Jak to zrobić? Dzięki nauce sztuczek. Czym jest sztuczka i czym różni się od komendy? Sztuczka to tak naprawdę forma nauki i poprawienie komunikacji na linii opiekun-pies. Nie przyjmuje, nie... Dobra, jeszcze raz.
Ty masz dzisiaj jakieś problemy.
Tak, wiem. Sztuczka to tak naprawdę forma nauki, ale też pogłębianie komunikacji na linii opiekun-pies. Nie przywiązujemy do niej aż tak dużej wagi, nie musi być ona zrobiona idealnie. Oczywiście im dłużej będziemy ćwiczyć z psem, tym te sztuczki będą naszemu psu wychodzić lepiej. Natomiast nie powinniśmy się stresować tym, że nasz pies nie potrafi idealnie wykonać jakiejś sztuczki, gdyż przede wszystkim ma być to forma zabawy dla niego, jak i dla nas. Z komendami jednak jest tak, że są to ćwiczenia, które pies powinien opanować do perfekcji, gdyż mogą się one przyczynić do uratowania zdrowia albo życia takiego psa. Jeżeli nasz pies nie przybiegnie do nas na komendę do mnie w sytuacji zagrożenia, naprawdę może go potrącić samochód, może on wpaść pod rower lub może go spotkać zupełnie nieoczekiwane niebezpieczeństwo. Dlatego tak ważne jest opanowanie chociażby tych wszystkich podstawowych komend, jeżeli chcemy przejść do sztuczek, czyli tak naprawdę formy nauki przez zabawę, ale zawsze na pierwszym miejscu mamy bezpieczeństwo naszego psa i to, aby wszystkie podstawowe komendy zostały opanowane przed tym, kiedy pies zacznie się uczyć właśnie takich sztuczek. Pierwszą sztuczką, którą pokażemy z Alaską, będzie podaj łapę. Właściwie nie do końca traktuję tą komendę jako sztuczkę, dlatego że ona dość mocno pomaga nam, na przykład w sytuacji, kiedy chcemy psu obciąć pazury, zbadać łapki, zobaczyć, czy na przykład nie ma jakichś odparzeń albo odmrożeń na łapach. W związku z tym jestem za tym, aby rzeczywiście psa uczyć właśnie podania łapy nie jako sztuczka, ale bardziej jako komenda. Natomiast w dalszym ciągu wydaje mi się, że jest to początek do nauki wielu innych sztuczek, które na przykład nie są już tak przydatne podczas pielęgnacji, zabiegów albo właśnie podczas wizyty u weterynarza. Najpierw pokazujemy psu smaczek i zamykamy go w dłoni. Zwykle pies będzie chciał wydostać smaczek z Waszej ręki, Wam jednak w tym ćwiczeniu chodzi o to, aby pies na tej zaciśniętej dłoni położył łapę. Kiedy tak się stanie, możecie zaznaczyć ten moment klikerem i otworzyć rękę z przysmakiem.
Następnie wykonujemy trudniejszą wersję, to znaczy w zaciśniętej ręce. Nie mamy już przysmaka, tylko wydajemy go z drugiej dłoni, wtedy dokładnie, kiedy pies dotknie naszej zaciśniętej ręki. Następnie możemy już ją otworzyć, kiedy pies zrozumie, na czym to ćwiczenie polega i będzie dotykał łapką naszej otwartej dłoni w zamian za smakołyk, który dostaje z drugiej ręki. Kiedy już Wasz pies zrozumie komendę podaj łapę, bardzo szybko możemy przejść od tej komendy do komendy przybij piątkę. Bardzo łatwo do tego przejść, najpierw stosując zamiennie tą komendę przybij piątkę z podaj łapę, dlatego że pies będzie już znał tą sztuczkę i łatwiej poradzi sobie z czymś nowym. Kolejną sztuczką, którą możemy nauczyć psa właśnie po przybiciu piątki, jest pomachaj. Chodzi tutaj o to, aby pies wykonał ruch taki, jakby przybijał piątkę kilka razy, kiedy my z odległości pokazujemy do niego otwartą dłoń, machając. Kolejną sztuczką, która jest nieco trudniejsza, jest nosek. Polega ona na tym, aby pies na komendę nosek dotykał różnych przedmiotów za pomocą psiego nosa. Na początku możemy opanować komendę nosek na zaciśniętej w pięść dłoni. Zaciskamy pięść i między palce wkładamy sobie przysmak. Pies naturalnie, chcąc wydobyć przysmak, dotyka pyszczkiem dłoni, a my w zamian nagradzamy go przysmakiem. Kiedy ta komenda będzie już opanowana przez psa, możemy przejść do kolejnego etapu i wypróbować właśnie tą komendę nosek na różnych przedmiotach. Jeżeli pies dobrze ją zrozumie, powinien na komendę nosek dotykać przedmiotów swoim nosem. Warto pamiętać, że takie sztuczki świetnie sprawdzą się w zaciszu domowym, kiedy pies potrafi się skupić. Dookoła nie ma nic, co mogłoby go rozproszyć, natomiast nie możemy oczekiwać od psa, że wykona daną sztuczkę, jeżeli będzie znajdował się w innym środowisku. Jeżeli chcemy, aby pies rzeczywiście wykonywał daną sztuczkę za każdym razem, powinniśmy ćwiczyć ją zarówno w zaciszu domowym, jak i na zewnątrz, u znajomych, w windzie, w sklepie, gdziekolwiek się da. Oczywiście każdą taką sztuczkę trzeba utrwalać, ponieważ pies, który przez długi czas nie będzie ćwiczył danego ćwiczenia, bardzo szybko o nim zapomni, dlatego ważna jest konsekwencja i to, abyśmy te treningi przeprowadzali w miarę regularnie. Taka sesja treningowa nie powinna trwać dłużej niż 15-20 minut, wtedy pies jest w stanie skupić na nas pełną uwagę. Oczywiście niezbędna jest tu dawka dużej motywacji. Możecie w tym celu wykorzystać smaczki, ale pamiętajcie też, że jeżeli Wasz pies zdecydowanie bardziej jako formę zapłaty woli chwilę zabawy z Wami, to jak najbardziej możecie ustąpić i tak właśnie nagradzać swojego psa. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że trochę zachęciłam Was do sztuczek i spojrzycie na nie jako formę fajnego spędzania czasu wraz ze swoim pupilem.